Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W środę pozostaniemy pod wpływem przemieszczających się z zachodu chłodnych frontów atmosferycznych powiązanych z niżem z nad południowej Skandynawii. Rano frontowa strefa opadów deszczu i gwałtownych burz zaznaczy się w województwach zachodnich. Uwaga! W centrum i na południu kraju burzom będzie towarzyszył porywisty wiatr, ulewny deszcz i grad. Lokalnie niewykluczone są także trąby powietrzne. W ciągu dnia zjawiska te zaczną przemieszczać się nad województwa centralne i wschodnie. Najpogodniej w środę będzie wzdłuż zachodniej granicy kraju. Nad Małopolskę przejściowo napłynie bardzo upalne powietrze z południa Europy. Poza tym zaczniemy dostawać się pod wpływ wyraźnie chłodniejszej polarnej masy powietrza. Na termometrach na wschodzie od dwudziestu ośmiu do trzydziestu pięciu stopni, w centrum od dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu, na południu od dwudziestu ośmiu do trzydziestu trzech, na zachodzie od dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu. Ciśnienie atmosferyczne będzie się wahać. W południe w Warszawie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale. Zachodni wiatr będzie umiarkowany, a na północy kraju podczas burz dość silny i silny. Uwaga, na Bałtyku będzie sztormowo.